No sejma, sejma. Witam mych fanów. Kurwa, spać mi się chce. Dobra. Byczki. Lecimy z tym. Najpierw z FUT Champions. Witam, witam. To, co tygryski lubią najbardziej. Gold 3. I piki. Dzień dobry, dzień dobry. Piki. Tygrysy lubią piki, więc lecimy z pikami. Pik z lewej strony. Najpierw dajcie Joe Gomeza. O kurwa, Guerreiro. Spoko, 8-6. Nie jest źle. Mogło być gorzej. Jest naprawdę git. W drugim poproszę Gomeza albo Zachę i będzie PogChamp. Pizda. <laughs> Dobra, weźmiemy tego byka ile... No dobra, niech będzie ten byczek. Standardowo nic ciekawego. No ale Guerreiro nawet okej, no powiedzmy, że może być. Mamy paczki. Dobra, walić to. Bierzemy paczki. Jak najwięcej paczek. Super. Im więcej paczek, tym lepiej, bo ile mogę kończyć? 47,5. Nie no, bierzemy paczki. Paczki, paczki, paczki. Druga rano, no <laughs> dzięki FUT Champions. Nic nie mogę tu ugrać. Ale dobra, paczki. 7 paczek, Jezu, ja to będę godzinę otwierał. Te dwie pierwsze to będzie bullshit totalny. Totalne gówno. Jak tu nic ciekawego nawet nie ma. Takie coś to można co najwyżej, nie wiem, jakimś nowym graczom oddać, a nie mi. Skandal, skandal. Dobra, jakieś gówno squickselujemy. Drugą gówno pakę też mogę od razu otworzyć, a tam paka za 50K jest chociażby za FUT Champions. Tu nawet, no nawet się nie świeci karta, więc to już tam totalnie jakieś gówno takie. Jakiś łeb. Nie, nie wiem, dziwny był. Dobra.
Niech to wszystko stąd spada i dobra. Jeszcze jakaś tutaj dziwna paczka i potem lecimy same dobre, dobre paciuchy same. Jak tu nawet ekranów nie ma. No co to jest za skandaliczne nagrody na razie. Dramatyczne. Może ich gdzieś opchnę. Na ryneczku Lidla. Dzień dobry wszystkim. Zostały nam 4 paczki, z czego niektóre są nawet niezłe. Oczywiście bez walkoutu, bo żeby mi nie odjebało od dobrobytu. Wow. Mogliby naprawdę mi coś... Ja wiem, że mi dali Messiego ostatnio, ale trochę skandaloza, że dzisiaj tutaj nic totalnie nie ma. Wypadł mi z tym gównem. Dobra, jeszcze... Dobra, daj się ekrany chociaż, bo jak nie, to ja się załamka będzie i panika gaming ogólnie. Chyba załamka będzie, bo nie ma ekranów dalej. Robben ikona, no tak średnio bym powiedział, no może. O, Reece James. Nic, co jest warte więcej niż 700, ale spoko, myśliwe. To sobie wsadzę w mojego Sona sobie wsadzę. Dobra. I dwie paczki, z których coś powinno wylecieć już. Paczka za 55 i za 50 koła. Więc no, nie ma walkoutu oczywiście. Wow. Są ekrany, wow. Francja, esio. Ty, no Lenglet? Nie, nie mógł być Lenglet, nie, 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 nie. Umtiti. Nie, o Jezus Maria. Boże, co za gówno. <laughs> Jakiś ulany gnój z Premier League. Zmiany pozycji. Skandal. Naprawdę skandaliczne te nagrody. Może w ostatniej paczce będzie jeszcze coś dobrego, a jak nie, to idę się zabić ogólnie. Nie ma walkoutu. Wow. Chyba inform jest, co nie? To jest ten gość, którego wziąłem za piki. Ale to w sumie nieźle, bo to znaczy, że jeszcze coś w tej paczce może się chować. Jak się coś jeszcze będzie chowało, to jestem proud. No. <laughs> Oczywiście, że się nic nie chowa w tej paczce.
No przecież to się wszystko nadaje, żeby to squicksellować w ogóle. To jest jakiś dramat najgorszy. Dobra, to jeszcze zanim skończymy, to ja się pochwalę moim zajebistym składem. No wspaniały jest, jeszcze nim w ogóle meczu żadnego nie zagrałem, ale tego Tierneya to zaraz tu nie będzie już. Tylko będzie Alex Telles. I ten gość ogólnie ma być najlepszy na świecie. Mam nadzieję taką, a ten to już w ogóle jest pogrzom totalny. Najlepszy zawodnik na świecie i jeszcze w moim najlepszym klubie na świecie, więc jutro FUT Champions wlatuje na pełnej kurwie. Dobra, bo mi się lekcja zaraz zacznie. <laughs> Dziękuję bardzo za transmisję. Do zobaczenia, do usłyszenia, I guess. Następnym.